Z filmu dowiecie się, w jaki sposób można zabezpieczać rośliny przed chorobami bez użycia chemii przy pomocy Agro ECA Protect, jakie plony tutaj gospodarstwo uzyskuje, jakie odmiany. Także zapraszamy. Jesteśmy dzisiaj w gospodarstwie firmy AMPLUS w Czechach, ale polskich Czechach. Ze mną jest Darek Malek, dyrektor gospodarstwa, ale też wszystkich upraw pod osłonami, tak?
Tak.
Dzień dobry, Darku. Od ilu lat tutaj jest prowadzona uprawa?
W tym roku jest czwarty rok, na całej powierzchni trzeci.
I jaka to jest powierzchnia?
Obecnie jest osiem hektarów.
I to jest wszystko zblokowane, tunele?
Wszystko nowoczesne tunele firmy HiGrow, wentylowane automatycznie przez komputer.
Automatycznie, tak?
Także klimat jest
Czyli już jest, powiedzmy, po kilku latach ustabilizowane doświadczenia, wszystko działa, tak?
generalnie tak.
Fajnie. Z Darkiem się spotykamy, ponieważ Darek w zasadzie, można powiedzieć, trzeci sezon wdrażał, wprowadzał technologię kwasu podchlorawego w uprawie truskawki. I powiedz mi, Darku, bo w pierwszym roku, to chyba było dwa lata temu, gdzieś jesienią dopiero zacząłeś stosować, tak?
Tak, tak, dopiero zaczęliśmy tak jesienią używać wtedy, kiedy było największe zagrożenie, powiedzmy, chorobowe, na przemian z preparatami chemicznymi. W zeszłym roku już było na pełną skalę używana Agro ECA Protect. No i w tym roku też zaczynamy, zaczynamy używać właśnie teraz.
Bo tu chodzi o to, żebyś generalnie, jeśli oferujesz owoce do sprzedaży, to żeby one były w zasadzie bez pozostałości, tak? Taki jest, taki jest pomysł, żeby po prostu ograniczyć.
No jak, naj, jak najbardziej, tak.
Agro ECA Protect jest to środek zarejestrowany do ekologicznej produkcji, jest biostymulatorem, ale ma też świetne efekty właśnie ograniczające choroby. I teraz tak, ty w ubiegłym roku bardzo dużo testowałeś, jeśli chodzi też o zabezpieczenie przed szarą pleśnią, mączniakiem. Powiedz mi, jaki masz już schemat, który powiedzmy w tym roku wdrażasz od początku sezonu, jak to u ciebie z ochroną e, truskawek?
Więc na początku po posadzeniu była zastosowana, świeżo po posadzeniu była zastosowana Agro ECA, żeby po prostu odkazić, no wiadomo, w sadzeniu ludzie dotykamy coś tam.
Czyli tunel generalnie, tak?
Już rośliny posadzone, już rośliny posadzone.
A rośliny, tak?
Przedtem też oczywiście tunel był też był, był dezynfekowany, rynny też były Agroecą dezynfekowane. Po sadzeniu był jeden, był jeden zabieg, tak żeby odkazić wszystko. I później była już ochrona chemiczna, aż do momentu, kiedy zaczęły pojawiać się owoce.
I e, po pojawieniu się owoców rozpoczęliśmy ochronę Agro ECA Protect.
I w jaki sposób, powiedzmy, bo po doświadczeniach, jak wiemy, dwa lata temu był bardziej suchy, w ubiegłym mokry, w jaki sposób ty tą ochronę prowadzisz później dalej?
Znaczy, no tutaj trzeba obserwować pogodę, bo mimo że te tunele są wentylowane, łatwiej nam to sterować. No jeżeli powiedzmy będzie bardzo deszczowa pogoda przez dłuższy czas, no to niestety no jest duże prawdopodobieństwo wystąpienia chorób. Mamy tutaj też sygnalizację ze stacji pogodowej i przewidywanie, e, przewidywanie możliwości zagrożenia chorobami. Jeżeli mamy sygnały i widzimy też, jak, jaki jest przebieg pogody, no wtedy stosujemy, stosujemy zabiegi. Generalnie stosuję profilaktycznie raz w tygodniu. Jeżeli jest większe zagrożenie, właśnie zła pogoda, wtedy zagęszczamy powiedzmy nawet do dwóch razy w tygodniu.
Tak, bo tutaj to już z doświadczenia w zasadzie większości upraw, nie tylko truskawek, ale wiemy, że rozwój grzybów, jak szarej pleśni czy antraknozy, trwa gdzieś do dwóch, trzech dni. I jeśli będzie wilgotno, no co z tego, że zastosujemy Agro ECA Protect czy jakieś kontaktowe środki, gdzie po następnym nastąpi rozwój następnego grzyba, tak?
Dokładnie.
Czyli tutaj w taki sposób i będziecie się starali przez cały sezon podczas zbiorów nie używać chemii, jeśli mówimy o choroby.
Je, jeżeli się tylko uda, to w ten sposób będziemy, no chyba żeby jakieś gorsza, gorsze warunki.
Gorsze były te. I teraz tak, bo y, ty zastosowałeś, można powiedzieć, i do ochrony, do zabezpieczenia roślin y, góry, ale też i dołu. Powiedz, jak to było w przypadku y, problemu z chorobami odglebowymi.
A w zeszłym roku jedna z odmian wykazywała objawy, powiedzmy, prawdopodobnie fytoftorozy.
Chyba fytoftorozę to było.
Zaczęły się lekkie uwiądy w momencie, kiedy zrobiła się wysoka temperatura. Zastosowałem dosłownie dwa podlewania agroecą i choroba ustąpiła. Potem jeszcze tylko były dodane grzyby pożyteczne, tak, i, i, i to wystarczyło.
Mikroorganizmy pożyteczne.
Wszystko było dobrze do końca.
Tak, bo tutaj jest ciekawe rozwiązanie, że kwas podchlorawy, który jest w produkcie Agro ECA Protect i też Agroecy, on jeśli opryskujemy, to działa kontaktowo i lekko wgłębnie. Natomiast jeśli podamy z wodą, to działa systemicznie. I to jest w zasadzie chyba jedyny środek, bo robiliśmy bardzo wiele badań związanych z usuwaniem czy ograniczaniem chorób typu fusarium, pasalotopsis, fytoftora. I w zasadzie jest fajnym rozwiązaniem, bo Można zastosować, ale też nie ma ryzyka, że później są pozostałości przy jakichś innych środkach. To jest chyba podstawa, nie?
Dokładnie tak.
Także tutaj yy, i w zasadzie to tylko proponujemy wtedy, kiedy widzimy, że rośliny są słabe, bo tak to nie potrzeba podawać, ale później zawsze podajemy mikroorganizmy pożyteczne, tak?
Tak, z tego względu, no, że jeżeli, jeżeli e, robimy jednorazowe, powiedzmy, takie jakby leczenie e, agroeką, no to ona owszem dobrze, dobrze zabezpiecza, usuwa te szkodliwe mikro, mikroorganizmy, ale później jakby zostawia taką trochę pustkę i niestety no, te gorsze, te, te, te pasożytnicze, powiedzmy, bardziej szkodliwe organizmy atakują, więc trzeba po prostu zabezpieczyć system korzeniowy tymi dobrymi, pożytecznymi grzybami.
Tak. Mogą zaatakować. No ale dobra, ale to jest jakaś alternatywa, że na przykład dostaniemy partię sadzonek, nie daj Boże, z jakimiś chorobami, których nie możemy nawet na początku rozpoznać i jest ym, przynajmniej jakaś szansa, że można uratować plantację, nie?
Okay. Dokładnie tak.
Fajnie, dobra, czyli to mamy. No tu jest ciekawa sprawa, bo najprawdopodobniej ym, jeśli klient jest zadowolony, to też szuka tańszego rozwiązania. Firma AMPLUS y, za namową Darka jako pierwsza w uprawach jagodowych zakupiła generator do produkcji kwasu podchlorowego z licencją właśnie Agroecy Soft na miejscu. To za chwileczkę o tym powiad-, powiad-, po-, powiemy, e, e, ponieważ, tak jak powiedziałeś, po to, żeby częściej, a profilaktycznie i taniej to stosować, tak?
Oczywiście, oczywiście. No jeżeli stosujemy regularnie agroece, no to wiadomo, że te ilości są no, dosyć duże. No i przy dużym zapotrzebowaniu już jest korzystnie zakupić maszynę, która będzie to produkowała i mamy w tym momencie tani.
Zabezpieczenie. No bo to wychodzi wtedy zabieg na hektar około trzydziestu do czterdziestu złotych. No to nie ma szans, żeby było coś tańszego. Poza tym sobie produkujecie na miejscu tyle, ile potrzebujecie, nie?
Dokładnie.
No jak urządzenie generalnie zamontowaliśmy ile? Miesiąc? Półtora miesiąca temu?
Działa.
Działa, chodzi, no to wszystko najważniejsze. W przypadku e, produkcji na miejscu e, wytwarzany jest tylko czysty kwas podchlorawy i wtedy musisz dokładać e, ZeoSand krzem, czyli
Tak, żeby do, dostarczyć, dostarczyć.
klinoptylolit, żeby po prostu był Agro ECA Protect, który zabezpiecza też troszeczkę, można powiedzieć. No właśnie, bo jest ciekawa sprawa. Myśmy w ubiegłym roku u producentów malin, ale też u jednego producenta truskawek, e, zaobserwowali, że jeśli jest lato, gorąco, to generalnie smak truskawek też jest słabszy, bo roślina traci energię na przeżycie, aparaty szparkowe są zamknięte. E, powiedz mi, czy jest szansa właśnie wykorzystać te dwie funkcje do Przetestowania, zobaczenia, czy można troszeczkę poprawić jakość tych smaku owoców.
Znaczy, no generalnie jeżeli jest bardzo duży upał, no to powiedzmy <laughs> mamy utrudnione możliwości regulacji, natomiast w pewnym sensie Agro ECA nam pomaga, no, przez właśnie ten mechanizm, mechanizm jakby zmuszania rośliny do tego, żeby tak, żeby otwierały aparaty szparkowe, przez to też ona cały czas rośnie, mimo że, mimo że już warunki teoretycznie klimatyczne ograniczałyby fotosyntezę i przepływ składników, natomiast nie brakuje jej wody, no i nawozów, bo to, je, to jej dostarczamy, więc po prostu jakby wymuszamy dodatkowo
Otwieranie aparatu szparkowego. Ma transpirację, ale i otwieranie, tak?
transpirację i, i, i dokładnie i wtedy tak, już cały przebieg, przebieg procesu fotosyntezy w roślinie.
No i fotosynteza wtedy jest. No a druga sprawa, właśnie ten krzem zeolit troszeczkę też,
No i och-, tak, robi ochronę, robi ochronę przeciwko no, możliwościom, wiadomo, grzyby, bakterie latają w powietrzu cały czas.
no ale i słońce przypalają też, nie?
Tak, też oczywiście, więc no, chronią przed, przed, przed uszkodzeniami, przed, przed patogenami, przed kiełkowaniem grzybów, powiedzmy, na, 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 na roślinach.
Okej. W jakim w tym roku masz odmiany i jaki spodziewasz się plonów po ubiegłym roku, jak to wyglądało?
Hmm. Hmm. W tym roku mam dwie odmiany tylko. Po różnych testach poprzednich roku, w poprzednich latach wybrałem dwie odmiany. Jest to odmiana Hademar i odmiana Karima, w której właśnie jesteśmy.
No Karima smaczniejsza, nie? Chyba jest.
No, to wiadomo, że smak jest kwestią gustu, natomiast no, jest, wydaje się być smaczniejsza. W zeszłym roku nawet z pierwszych testów wyszło, że plonuje na poziomie Hademara, a nawet, nawet no akurat w zeszłym roku były treje, więc dało to prawie dwa przecinek dwa kilograma z rośliny.
Czyli jaki wynik gdzieś tam wyszedł? No, no to pięknie. W tym roku co nie masz trei?
Natomiast w tym roku są mini treje, więc no spodziewam się też minimum jeden kilo osiemset do dwóch kilo powinno wyjść. No zobaczymy, jaki będzie rok.
To, to już był piękny. Ale sezon na razie rośliny zdrowe, wszystko nic nie wygląda, żeby coś zakłóciło, nie?
Nie, na razie jest dobrze. Rozpoczął się sezon szybciej, no bo temperatura była na początku dużo, dużo wyższa. Potem przyszły przymrozki, ale udało się wszystko ochronić. I sezon mamy zbiory zaczęte o dwa tygodnie wcześniej niż w zeszłym roku.
Czyli jak mamy dzisiaj dziesiątego maja, to pierwsze zbiory były już kilka dni temu, tak?
Wczoraj było, wczoraj był pierwszy zbiór, dzisiaj kontynuujemy.
Wczoraj pierwsze.
No a w zeszłym roku było dopiero dwudziestego drugiego pierwszy zbiór, także
No to dziękujemy bardzo. Życzymy powodzenia, udanego zbioru, spokojnego, bez nerwów. Dziękujemy.
dziękuję.
Zapraszamy, subskrybuj ten kanał.